No i go zamrozić potem to było spoko.
Mhm. No kurwa, oczywiście.
No to co, najpierw chyba Obi-Wana. Chociaż nie, ciężej go będzie na Anakina.
Ty, da, dawaj na skraj mapy. Może się pokuszą o przyjście tu.
Może.
No nie, idę do ciebie.
No i wywalił mi ten. No i przyciągnął mnie, kurwa.
Dobra. Masz freeza?
Mam.
Wal, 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 wal. Anakina.
I wiesz co jeszcze zrobię? Przyciągnę go.
No.
No i chuj, przeżył.
Nie no, kurwa. A ja się ruszyć, kurwa, nie mogłem, nie? Fajnie. Sympatyczny chuj.
No kurwa.
Ja pierdolę, go wyjebałem. Pomóc ci tam?
No, przydałoby się zaraz.
Dzień dobry. O. Taki fajny obeł. Ja pierdolę. Ale ma kurwa pograne. Nie mam już staminy. Wow, wypchnął mnie. Uuu. Uuu. Kurwa. Jeszcze jak mnie cofło.
A czekaj, nie, lepiej, lepiej, lepiej.
Diabolo. No szkoda, że nie może napierdalać czterema mieczami.
No.
Aby była sieka, kurwa. Ty jeszcze by tak walił tego pająka i mógł mieczami napierdalać. <laughs> Kurwa. Nie no kurwa, ten skok to jest kosmos. Aha, aha, aha. Na nakę, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Nie no kurwa.
Ja jebę. No, co ma Palpatine?
Coś, y, chyba mu się ten łańcuch tych piorunów od tego krócej odnawia. Po iluś tam, wiesz, pokonaniach i tak dalej.
Kurwa, no to O P.
No niby tak, ale trafi się wrogi bohater i już ma pograne, nie?
Ale słuchaj, o pięć sekund maksimum.
No.
Cooldown zmniejszony. Przecież to można kurwać, tą seryjną minę kurwać, ona jest najlepsza.
Tak, ale ile musisz wcześniej najebać, nie? Żeby to mieć w ogóle.
O każdą ćwierć sekundy. Ale to wystarczy trafić, a nie zabić chyba.
Mhm. Aha, jakie opóźnienie fajne.
Kurwa, nie mam staminy. Zajebiście. W powietrzu, no, no, tak było. I jola.
Czego żądasz?
Trochę zjebane, no, ale trochę zjebane.
To już koniec?
Podskoczysz, a on kurwa ziemi cię jebnie w powietrzu, nie? To jest kurwa pojebane.
No, to jest opóźnienie. No, nie wiem, czy coś można z tym zrobić.
Do it.